Szarki, przed naszymi domkami pojawiły się portale Poppy Playtime cztery. Takie jak Grabby Baby, Doey Doughman, Yarnaby, Baba Chops i Pianosaurus. A naszym zadaniem, Szarki, jest dzisiaj wejść do każdego portalu i je przejść.
No to Didi, bierzmy się do roboty i przejdźmy te wszystkie portale.
To wejdźmy najpierw może do portalu Rabi Baby, ponieważ jest ona taka malutka i różowa i jest to nietoperz i wygląda mega ciekawie.
Dobra, Didi, to wchodzę do pierwszego portalu, ale jest zablokowany.
Ciekawe dlaczego, to może ja spróbuję wejść do niego.
Nie wejdziecie do tego portalu!
A to niby dlaczego nie wejdziemy do tego portalu Rabi Baby?
Ponieważ jesteście za słabi, musisz mnie zestrzelić i wtedy wejdziesz do tego portalu.
No nie, no dobra, tylko potrzebuję jakiegoś łuku. O, właśnie takiego i teraz pożałujesz tego Rabi Baby, że nas nie chcesz wpuścić do tego portalu. I...
Pierw musisz mnie trafić!
Trafię cię i to bez problemu, bo jestem dobrym snajperem, chociaż coś mi ciężko to idzie. I dostałaś znowu i jeszcze raz zaraz zostaniesz.
Gdzie... Jesteś mega słabiakiem, nigdy nie dasz rady mnie pokonać.
Ona ma rację, widzowie, jestem mega słaby strzelania z tego łuku.
To nawet stanę na ziemi i pewnie i tak mnie nie trafisz.
I jeszcze jeden hit i giniesz. Ej, ile ty masz życia, Rabi Baby? No i udało mi się ją pokonać, Szarki, więc teraz możemy wejść do tego portalu.
Witam was w moim portalu. Kto zbierze tutaj najwięcej pająków, wygrywa.
To na pewno będę ja. O, mam, dostałem twoje skrzydła, Rabi Baby, ale nie mogę się doczekać, aż będę latał.
Powodzenia wam życzę.
Słyszałeś, Szarki, mamy skrzydła od Rabi Baby i musimy teraz zbierać wszystkie pająki, które są tutaj na mapie.
Bierzmy się do roboty, Didi, widzę, pierwsze były pod nami.
Dobra, to ja też tam lecę. Ej, prawie się spaliłem, jak ty tam wleciałeś? Dobra, to ja też zbieram tego. Ej, zabrałeś mojego pająka.
Zabrałem, bo, zebr- bo zbieram po dwa, kolejne tu są, ale ekstra.
No i znowu mi ukradłeś moje pająki, przestań, bo mi Rabi Baby nie zaliczy tej mapy.
Haha, to idę teraz do góry tutaj, ale ekstra pająk.
O nie, muszę szybko zabrać swojego pająka, żeby też mieć jakiegoś. I na dole również są jakieś pająki, ale fajnie się lata, mając takie super skrzydła. I kolejnego mam pająka, Szarki. Ile ty już masz pająków?
Mam, Didi, pięć pająków aż, a to będzie mój szósty.
Nie będzie, bo ci go zabiorę, <laughs> haha, i ja mam trzy pająki w tym momencie. I tu są teraz kolejne, więc biorę swojego pająka i lecę dalej, bo przypominam, kto szybciej zbierze wszystkie pająki, wygrywa. A Szarki zapomniał o jednej platformie.
Ej! Oddawaj moje pająki!
Tu Szarki nie zebrał jednego pająka. O nie, mam nadzieję, że nie zauważył. I tutaj jeszcze będzie gdzieś u góry.
Mam, Didi, już siedem pająków i zaraz będę miał ósmy.
Jakim cudem ty masz tak dużo pająków? Ja mam dopiero pięć. No chyba, że tutaj wezmę teraz te dwa stąd i może będę miał więcej od ciebie w końcu. I został...
A ja widzę tu kolejnego.
I został ostatni pająk. Dobra, ja mam osiem pająków, a ty ile masz?
E, tutaj mam osiem, dziewięć, dziesięć!
dziesięć!
O nie, dziesięć pająków masz, to czekaj, zbiorę szybko tego, co tutaj jest. I ja mam dziewięć i no nie, ty masz jedenaście.
Dokładnie, chyba z tobą wygrałem.
Dobra robota, chłopaki, wygrywa Szarki, ponieważ zdobył większą ilość pająków. Teraz możecie wracać do kolejnych portali.
Słabiaku, wygrałem z tobą ten wyścig, teraz czas na kolejny portal.
Bo w jaki sposób na pewno oszukiwałeś? Ej, Szarki, czemu nie wszedłeś do portalu?
No próbuję, ale nie da się do niego wejść.
No nie każ mi znowu próbować.
Ej, widzicie, jaki jest mój kolor?
No niebieski jest twój kolor, przecież to widać.
Tak jak łapka w górę, więc widzowie mają zostawić łapkę, żeby tu wejść.
No dobra, Doey Doughman, widzowie, zostawcie dla Doiego łapkę w górę, wtedy nas wpuści do swojego portalu, proszę, zróbcie to. trzy, dwa, jeden. I co, zostawili łapkę w górę?
Tak, możecie wchodzić.
No dobra, to Szarki wbiegamy. Przeniosło mnie na dziwną mapę, ponieważ mam dwie trasy, które prowadzą do tamtych drzwi. I jedna jest mega prosta, którą przejdę bez problemu, a druga jest o wiele trudniejsza, ponieważ będę musiał tym motorem przeskoczyć przez ten płomienny krąg. I bym nie chciał skakać przez ten płomień, bo ja nie potrafię, nie jestem kaskaderem takim. Dlatego wybór należy do was. Jeżeli chcecie, żebym wybrał tą łatwiejszą trasę, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli tą trudniejszą, to zostawcie subskrypcję. Dam wam pięć sekund na pomyślenie, co chcecie mi dać. Czy łatwiejszą, czy trudniejszą? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No nie daliście więcej subskrypcji tym razem, ale dziękuję tym, co zostawili łapkę w górę. Więc niestety będę dzisiaj kaskaderem i będę skakał tym motorem przez ten ognisty krąg, tylko żeby dostać podpowiedź. Więc uwaga, muszę na spokojnie przejść teraz po tych szybach. Jeżeli się poślizgnę na tej szybie, to wpadnę do lawy, więc to jest naprawdę ryzykowne. Następnie muszę przejść na ten motorek i doskoczyć na tamtą platformę, przeskakując ten wielki płomień. Mam wielką prośbę do was, zostawcie łapkę w górę dla odwagi, bo to będzie naprawdę ciężkie. trzy, dwa, jeden, skaczę! Ja cię kręcę, udało mi się i to było mega ciężkie, bo motor poleciał dalej, a ja zostałem tutaj. Biedny motorek. Ale teraz muszę się dostać do tamtych drzwi, skacząc po tej trampolinie, więc muszę się naprawdę wysoko wybić, żeby doskoczyć tutaj. I uwaga, skaczę! Teraz muszę zostać na tą platformę, więc to też będzie mega ciężkie. I wyskok!
Wow, Didi, to był naprawdę świetny portal.
Mi też się bardzo podobał. Chciałbym teraz wejść do portalu Yarnaby, bo on jest naprawdę takim lewkiem, takim kolorowym.
No to wejdźmy do niego, tylko Didi, on jest chyba też zablokowany.
O co chodzi z tymi portalami, że są wszystkie zablokowane? No już wychodź stamtąd, Yarnaby.
Zaraz, zaraz, nie wejdziecie tutaj!
A to niby dlaczego, Yarnaby, tutaj nie wejdziemy? Ale ty masz kolorowe futerko.
A to dlatego, żeby tu wejść, musisz śmiesznie zatańczyć.
Ale ja nie potrafię tańczyć, na pewno to będzie śmieszny taniec.
No to niestety nie wejdziesz tutaj.
No dobra, to postaram się zatańczyć naprawdę śmiesznie. Czy to jest wystarczająco śmieszny taniec?
<laughs> <laughs> No, nawet jest zabawny.
Mogę jeszcze nawet tak bioderkiem poruszać, też to jest mega śmieszne.
No dobra, to jest faktycznie śmieszne, możesz wejść tu.
No dobra, Szarki, to wbiegajmy! I teraz musimy zgadnąć, który Iki-Liki jest prawdziwy.
O Boże, jaki przerażający tu jest Ikiliki.
Zobacz, ten wygląda, jakby miał całe ciało Shinsonika i głowę tutaj Rickiego Likiego.
Dosłownie tak wygląda, więc to chyba nie jest on, Didi.
Na pewno nie, ale strasznie wygląda. W ogóle wygląda straszniej niż na tamtym obrazku. Lepiej wygląda ze swoimi rękoma.
No, to prawda, Didi. A ten, ten, zobacz, jakie ma okropne nogi i wygląda jak pająk.
I jeszcze w dodatku ma gitarę na sobie, więc pewnie to jest pająk, który gra na gitarze. Pewnie z jakiejś kapeli wyszedł.
No, więc to też nie jest on, więc ten Didi.
Czy jesteś tego pewien? Musimy się rozejrzeć, czy tutaj nie ma jakiegoś małego ukrytego, tak jak było wcześniej.
No dobra, to w takim razie sprawdzę, ale nie wydaje mi się.
Ile tu w ogóle jest tych ikilików wszędzie? Czemu te wszystkie kaczki mają jego głowę?
Nie mam pojęcia, co tutaj się wyprawia, Didi, ale nie, to musi być prawdziwy.
No dobra, to wybierzmy tego.
Boże, jak tu jest bardzo dużo tych igilików!
Nie no, tylko uważaj, żeby któryś cię jęzorem nie chwycił, bo nie wiem, czy tu jest jakiś prawdziwy. W ogóle nie wiem, który tu jest inny, bo nic nie widzę.
No tutaj, ej nie, tego to ja naprawdę już nie zgadnę. One wyglądają identycznie.
Jaka różnica była w Baba Czapsie? Co tam się różniło?
No, on miał krótką nogę, za to tamta miała bardziej kolorową.
No to musimy patrzeć na ich nogi, może wszyscy mają związane coś z tymi nogami.
Może tak, w sumie to by miało sens, ale ja nie widzę, żeby coś tutaj było nie tak.
Ja też nie widzę, a wy widzowie widzicie jakąś różnicę, bo ja nic nie mam pojęcia, gdzie to może być. Dobra, Szarki, skupmy się, czy wszystkie mają czerwony znaczek na klacie?
No mają.
No dobra, no to jak mają, to czy wszystkie mają ręce w dwa?
Czy mają dwie ręce? No wychodzi, że mają, Didi. Nie widzę, żeby ktoś nie miał rąk.
No nie, ja się poddaję, ja na serio nie wiem, który jest prawdziwy. No chyba, że coś jest inaczej z głowami.
Ale co niby może być inaczej z głowami, Didi?
No nie wiem, za duża, za mała, innego koloru, brak głowy.
Ta głowa mi coś się wydaje inna, no bo ona jest odwrócona w inną stronę, ale czy to by znaczyło, że jest zła?
Szarki, od tyłu podejdź, zobacz, jak ona wygląda z tyłu.
Ej, fakty... Nie, Didi, dla mnie wygląda tak samo.
Jak tak samo? Ona jest bardziej wysunięta, ona jest dłuższa.
<laughs> Faktycznie, ej, no, no to prawda, ale ciężko zwrócić na to uwagę.
Dobrze, że poszedłem na tyły.
O, świetnie wam poszło, naprawdę możecie wracać.
O nie, zaś ten dym. <coughs> Nienawidzę tych bomb, one są naprawdę duszące w gardło.
Ten portal Didi był nawet spoko, ale ja chcę wejść do Baba Chopsa, bo on jest mega straszny.
No jest mega przerażającą owieczką i też chciałbym tam wejść, chociaż się boję tego. No dobra, to ja spróbuję teraz tu wejść. Ej, chwila! Coś mnie blokuje i nie mogę wejść do tego portalu.
E,
A nie wejdziecie tutaj, ponieważ zapewne nie znacie mojej historii.
No nie znamy twojej historii, ale ty jesteś straszny nawet w prawdziwym życiu.
To musicie ją poznać, żeby się tutaj dostać.
No dobra, to jak mamy ją poznać, tą historię?
To wejdźcie teraz do portalu i się wszystkiego dowiecie.
No dobra, to w takim bądź razie Pachops był smutny, że rodzice go nie chcą, dlatego że jeszcze nikogo nie zjadł i się popłakał przez to.
Biedny Baba Hops, strasznie mi go w sumie szkoda, że go rodzice nie chcieli.
No mi też szkoda, bo też by było mi smutno, jakby nie chcieli mnie, dlatego że kogoś jeszcze nie zjadłem.
A zobacz tutaj, postanowił zaatakować pierwszą ofiarę, żeby rodzice go polubili i zobacz jego złość w oczach.
On jest naprawdę zły i bardzo mu zależy na tym, żeby go rodzice pokochali, więc na serio kogoś chyba zabił. Zaatakował Dogdaya, bo go strasznie nie lubił za to, że Dogday miał super talizman słońca. Czyli to on zabił Dogdaya przed domkiem.
Nie! Boże, biedny Dog Day, on strasznie tutaj cierpi.
I zobacz, jak on mu wbija te zęby w jego ciało. Ja bym nie chciał być na miejscu Dogdaya, bo to jest smutne.
Ja tak samo nie chciałbym być na jego miejscu.
Czyli wiemy, że zabił Dogdaya Bubba Chops. Ej, to kto zabił Catnapa?
No Catnapa zabiła Rabi Baby.
No w sumie racja, bo w historii była Rabi Baby, był Catnap i dlatego go zabiła, a Bubba Chop zabił Dogdaya. To czekaj, kogo zabije tamta żaba?
Nie mam pojęcia, Didi, ale wolę o tego nie wiedzieć. Zobaczmy dalej. Ktoś nakrył Baba Chopsa.
Na tym, co zrobił, ej, ciekawe kto go nakrył, bo to na pewno nie byłem ja.
No ja też nie, przecież bym powiedział.
No właśnie, to nie byliśmy my. Baba Chops zaczął uciekać przed osobą, która go nakryła. Ej, on zwiewa!
O nie, ale chyba mu się udało uciec, skoro go widzieliśmy.
Ej, patrz, tata Baba Chopsa chciał go zjeść, dlatego że nikogo jeszcze nie zabił. Ale on chyba jeszcze nie wiedział o tym, że go nie, że zabił.
No nie wiedział, więc go gonił, ale zobacz tutaj.
Ale zauważył, że jego medal śmierci się świeci już, że kogoś zjadł. Czyli jego tata będzie pewnie zadowolony z niego.
No będzie, zresztą widzę to tutaj, bo go pokochał.
Bardzo dziwny tata, kazał mu zabić Dogdaya, żeby go pokochać, nie chciałbym takiego taty. Ale zobacz na jego minę, jej ten chyba Boba Chaps też nie jest z tego powodu zadowolony.
No nie, ale co tu zrobić? Musiał to zrobić. Ej, Didi, to było naprawdę straszne!
No ja prawie w gacie popuściłem, tak to była straszna ta historia. Ale mam nadzieję, że przyjemny będzie ten portal od Pianozaurusa, chociaż też wygląda mega strasznie na tym obrazku.
No wygląda mega strasznie, ale wejdźmy do niego, Didi, może się tym razem uda!
O, udało się Szarkiemu wejść do portalu. To ja też tu skakować, Szarki, tam jest Simon Smoke i z tą żabą się kłóci o coś.
Tak, faktycznie widzę, ale on jest mega zły. Co on robi? Rzucił w nim coś.
Tam jest ten nietoperz, nie pamiętam jak się nazywa, ale jest zdenerwowany na Simon Smoke'a.
Faktycznie, nie topesz, to jest ona, Didi, więc lepiej uważaj. Ej, dobra, żaba se skacze i rzuca tym wielkim czymś, o nie!
Ale to był mega wybuch. O, Baba Chops przyszedł. Ej, ciekawe co mu, za co mu się oberwie.
<laughs> Faktycznie, każdy jest zły, więc Baba Chops też pewnie oberwie.
Oby nie byli na niego źli, chociaż czekaj, wszyscy... Nie, czekaj, ona jest dla niego miła.
O, może oni się zakochali, Didi, będą parą.
I teraz Simon Smok będzie o to zazdrosny, jak myślisz, o to chodzi?
No chyba tak, tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż ten Baba Chops jest jakiś smutny.
Też byłbym smutny pewnie, jakbym wiedział, o co mu chodzi, ale nie wiem, o co mu chodzi, więc nie wiem, dlaczego on jest smutny. O, zaraz się dowiemy, patrz, ktoś zaatakował go.
No właśnie, to jest... O nie! To nieprawda, to Baba Chops atakuje kogoś, Didi.
Tam jest Dyb Dog Day! Co tam Dog Day robił?
Faktycznie! <gasps> Tam był Dog Day! Ej, tęsknię za Dog Dayem, chętnie bym się z nim spotkał.
I co, i przez to, że Baba Chop zaatakował misie jakieś, to jest teraz smutny?
No chyba tak, Didi. Ej, a kiedy będzie catnap?
Nie wiem, ej, w tej części nie ma Catnapa Szarki.
No to po co my jesteśmy w tym głupim kinie?
No bo tu jest kino o trzeciej w nocy na Nightmare Creatures, na nowych postaciach.
Bez sensu, Didi, to w ogóle mi się nie podoba. Ja chciałem, żeby był catnap.
Zobacz, tam jest kruk i ciekawe, co ten kruk i jaką on jest postacią. O, Simon Smok opowiada, dlaczego jest zły.
No dobra, a Didi, ale obiecałeś mi, że będzie tu rekin.
No to musimy poczekać, to jest początek filmu dopiero.
A, no dobra, to niech będzie w takim razie. Y, co on tutaj myśli, jak zarobić pieniądze?
Na nastolatkach jeszcze, dobra. Kupił jakieś gry niby, deskorolki, gitary. No niby w sumie można na takich rzeczach. Dog Day!
O, Dog Day, tęskniłem za nim, Dog Day, proszę, żyj, pokaż im, kto tu rządzi.
Chyba jest pokazane, że już się nie interesują Dog Dayem i dlatego teraz nowe maskotki wynaleźli? Tak, zobacz, tu będzie Simon Smoke chyba z tego.
Kiedy będzie rekin, Didi, obiecałeś.
No, no zobaczymy, kiedy będzie, musisz być uważny, bo może w każdej chwili się pojawi.
Yy, bu, bu, beznadziejny film.
Jak beznadziejny, mamy tu Simon Smoka, Kruka, Baba Chopsa. Pa, i żaba jeszcze się pojawiła, to może zaraz będzie rekin.
Obiecałeś, że będzie rekin, Didi.
Krokodyl się pojawił teraz.
No nie mogę, nie chcę tego oglądać, Didi, bo to raz, że jest straszne, a dwa, że tutaj nawet nie ma tego głupiego rekina.
Czemu głupiek? O, jest, patrz, mówiłeś i masz.
W końcu, w końcu, w końcu jest rekin, Didi. Ale ekstra, nie mogę się doczekać. On Didi, on ich zjadł wszystkich.
No nie dowierzam w to, dobra, teraz oglądamy dalej. Ale ten rekin jest zły w takim bądź razie, skoro wszystkich zjadł.
Ekstra, podoba mi się to, dajcie więcej rekina.
Catnap!
Catnap, catnap! Ty oszuście, mówiłeś, że nie będzie tu catnapa.
<laughs> No przepraszam, oszukałem, ale nie wiedziałem, nie oglądałem tego filmu nigdy.
A doktorek wskrzesi catnapa i...
I patrz, teraz wszyscy idą wspólnie gdzieś i się wydostają chyba z tej fabryki?
Oby rekin się wydostał jako jedyny i udało mu się przeżyć, a potem niech wszystkich ich zje, żeby mógł się nażywić.
Jak na razie to ja tego rekina tu nigdzie nie widzę.
No jak to nie widzisz, Didi? Przed chwilą tu był rekin.
Nie, nie było go, nie no dobra, było, ale teraz jest nietoperz i znowu... O, Dog Day świnka!
Ej, gdzie rekin?
Gdzie jest catnap? Gdzie jest catnap?
Dajcie rekina!
No co ty gadasz, Szarki, jaki rekin, on był przez chwilę i tyle wystarczy mu.
No proszę, ja chcę, żeby rekin wrócił i on tu był cały czas, bo ten rekin był taki ekstra.
A wiesz, co zauważyłem? Bo ten smok się cały czas denerwuje Krokodyl jest cały czas śpiący, a nietoperz cały czas lata i robi zdjęcia, jakby była jakąś influencerką.
A może jest influencerką Didi? Poza tym nie ocenia, ja mam tu gdzieś Didi, ja chcę Catnapa i chcę rekina.
Ciekawe, kim rekin w takim bądź razie jest, pewnie jest jakimś słabiakiem.
Ty jesteś słabiakiem, Didi, żadna postać nawet ciebie tu nie przypomina, a przynajmniej mnie tak.
<laughs> No śmieszne, zabawne, bo co, no idź, zepsułeś mi film. Chociaż ten Simon Smoke jest tutaj.
I on jest mega straszny, bo zobacz, oni się znowu będą bić i ja nie chcę patrzeć na te sceny.
Ale ciekawe on, co oni się w końcu dalej biją, bo ja dalej nie rozumiem.
Didi, mi się wydaje, że oni się biją tak po prostu.
A, tak, czyli jakbym teraz poszedł do ciebie i cię uderzył.
To ja ciebie też wtedy uderzę, ty głupku, chodź tu.
Czemu chcesz mnie bić? No dobra, ej, czekaj, oglądaj, bo zaraz się pojawi tu rekin, mi się wydaje. Jest kruk.
No, no czemu oni się właśnie bawią bez rekina? Przecież to jest głupia zabawa.
Wiem czemu, bo są na lądzie, a rekin jest w wodzie.
Bez sensu, ale ten rekin też chodził po lądzie przez chwilę.
Przez chwilę, ale pewnie mu, wiesz, za, y, no, dusił się pewnie na lądzie i dlatego.
Jak można zrobić taki głupi film bez rekina?
Ale spokojnie, może się jeszcze pojawi na sekundę, tak jak wcześniej.
A krokodyl se śpi cały czas.
Ale z niego jest śpioch i leń. To może ja nim będę, bo ja też lubię długo spać. A wy widzowie, jaką postacią byście chcieli być z tego Nightmare Creatures? Bo ja chyba tym krokodylem jednak. A Szarki to pewnie chce być rekinem.
No oczywiście, że rekinem, Didi, a co ty myślałeś?
Ej, zostawili tego krokodyla tam u góry samego.
No nie, biedny krokodyl!
Ale baba Chops coś rozkminia i... Ej, chyba się na nich wkurzył, że tamci zostawili ich.
Faktycznie, ej, ale może to jest jakaś zasadzka. Ej, patrz, teraz będzie rekin!
Nie, teraz jest baba Chop.
Eee, nuda, Didi, gdzie jest rekin?
Rekin, rekin, żartowałem.
No nie, Didi, już tutaj myślałem, że serio będzie rekin.
<laughs> Ale jest za to Catnap z baba... Nie, czekaj, kto to jest?
Z Buba Fantem.
Buba Fantem, ej, Buba... Ej, Catnap!
Catnapa się akurat mega boję, Didi.
No bo ty jesteś taki cykor, ja z Catnapem już jestem jak ziomkami.
Ja sobie usiądę po prostu. E, Didi, patrz, są bagna, tu powinien być rekin.
Tu może zaraz wszystkich ugryzie w tyłek ten rekin.
E, fajnie by było.
No nie, ten nietoperz wylatuje.
Ale czemu on wylatuje?
No bo pewnie uciekają skądś, no nie wiem, no oglądaj też.
No przecież oglądam. <gasps> Catnap, ty oszuście, mówili, że go w ogóle nie będzie, on cały czas się tu pojawia.
A skąd mogłem to wiedzieć, Szarki? Przecież no nie wiedziałem tego filmu wcześniej.
Dobra, Didi, lepiej oglądaj, bo ten catnap jest straszny i on chce im coś zrobić. Pewnie jest zły, bo on chce wrócić.
No bo jest zły, bo pewnie chcą oni ich zastąpić, Catnap, wiesz o co chodzi.
Nie wiem, Didi, i nie chcę wiedzieć.
No pozbyli się Catnapa, zrobili nowe postacie i Catnap się wkurzył i niszczy nowe postacie.
Czyli catnap wraca do żywych, Didi, co jak on tutaj przyjdzie znowu jak kiedyś?
Nie wiem, ale widzę Buba Fanta właśnie na swoje oczy.
Czyli oni wszyscy wracają, Didi, oni tu będą.
Oby nie, bo to były moje najgorsze lata dzieciństwa. O nie, Catnap chyba uderzy zaraz ich. Czemu ten Catnap w ogóle jest taki wielki w porównaniu do tamtych?
No właśnie, nie mam pojęcia, ale ten catnap chyba zaraz je złapie, Didi.
Też mi się tak wydaje. O, próbuj... Nie, ten nietoperz go atakuje.
<laughs> A faktycznie, ale raczej nietoperz nie da sobie szans z tak wielkim catnapem.
Patrz, co się dzieje, ratuje go żaba. O nie.
O, no i własną bronią został Yy, no niestety poskromiony.
A dlaczego Simon Smok się bije z Baba Chopsem?
Oni cały czas się biją od początku tego filmu.
No to... O nie, on ma jakiś laser, czerwone oczy, patrz, co się dzieje!
Patrzę, Didi rozwala go. O nie.
O.
Ej, Dog Day!
<laughs> A co on tam robi? O nie, tu będzie walka Dog Day z Baba Chopsem. Nie, Kata przyszedł i wszystkich